Mi się, że również dla naszego wspólnego dobra, abyśmy mogli w sposób świadomy zgłaszać wnioski, czy je popierać potem, czy nie, dobrze byłoby, aby pan przewodniczący przygotował nam materiały ze szkolenia, które by wskazywały dla radnego, w jakich nowych e, aktach prawnych ma się poruszać i okolicznościach uchwalania budżetu.
I okolicznościach.
E, zostaliśmy, uważam, trochę wzięci z zaskoczenia e, i bardzo bym prosił, abyśmy nie dali się troszeczkę ponieść emocjom, bo e, nie widzę tutaj może złej woli przewodniczącego, tak do końca, ale też nie widzę złej woli pani burmistrz. Siądźmy nad tym budżetem, popracujmy, bo co pokażemy naszym mieszkańcom na zewnątrz? Że z jednej strony to, co przedstawi pani burmistrz, to jest złe i trzeba w czambuł to odrzucić i walnąć e, na nie. Z drugiej strony to, co przedstawi pan przewodniczący, to jest ekstra i trzeba wszystko zagłosować na za, a może odwrotnie. Ale ja tak się poczułem, yy, naprawdę, yy, no niestety, tak się poczułem w tym momencie trochę wmanewrowany. Uważam, że powinniśmy siąść spokojnie, wysłuchać wszystkich tutaj aspektów, również ze strony pani burmistrz, który, pani burmistrz twierdzi, że są jakieś ukryte materiały. No bo jeśli pani burmistrz twierdzi, że jest jakaś impreza związana z rokiem chopinowskim, a ja jej nie widzę, no to uważam, że coś jest ukrytego.
Jej nie ma po prostu.
No jej nie ma. Dla mnie. Więc siądźmy, jest jeszcze czas do drugiego czytania, przedyskutujmy to na komisjach. E, wnioski bardzo proszę, niech spłyną do naszej Komisji Finansów. Jeśli jest to zgodne z nowym e, aktem prawnym, jakim jest zmiana ustawy o finansach publicznych i Komisja Finansowa ma się tym zająć, to bardzo chętnie się tego podejmiemy. Tylko dajcie nam szansę. I bardzo proszę, no jeśli zaczynamy kampanię wyborczą, to umówmy się. I na następnej sesji razem W I P, e, Przyjazne Miasto, e, A W S jednoosobowy, e, Wspólne Dobro Giżycko,
Po całości. Pi, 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 pi.
PiS, nie A W S.
przepraszam, PiS jednoosobowy, A W S, tak.
PiS jednoosobowy. PiS.
Słuchajcie, pogubiłem się. I Lewica, no zaczynamy.
Dobrze, dziękuję.
Jazdę, to zaczynamy na drugim czytaniu, tak?
Dobrze, tak będzie.
Ja tylko ad vocem chciałam powiedzieć.
Dziękuję, że podzielił pan mandaty.
A zapomniałeś o związkach religijnych.
Słuchajcie, a propos tego, tylko ja chciałam powiedzieć, ale ja tylko chcę o tej komisji powiedzieć, żeby te wnioski, na posiedzenie naszej komisji będzie ósmego, w przyszły wtorek.
Przepraszam, pan Trybek. Proszę. Tak?
I bardzo proszę, żeby do poniedziałku, żebyście Państwo złożyli w biurze Rady wszystkie wnioski, bo komisja we wtorek będzie je rozpatrywać.
No dobrze, to zaraz powiem. I ja powiem, praktycznie wskazane jest, aby na tej ostatnim posiedzeniu, kiedy Komisja Finansów szlifuje ostateczną treść uchwały budżetowej, byli przewodniczący pozostałych komisji.
O, też dobrze.
Przewodniczącemu żadne, żadne uprawnienia w tym zakresie nie przysługują. Pan Trybek, proszę bardzo.
Ja akurat e,
Przeciwnie, jak tutaj kolega mówi, że nagle poczuł się zmanipulowany, ja mam wrażenie, że jesteśmy manipulowani przez cztery lata, czy trzy lata ostatnie.
A co niektórzy nawet i osiem.
I tutaj strasznie się nie zdziwiłem, szczerze mówiąc. I też myślę, że nie ma żadnych emocji, naprawdę. Ja tutaj pani burmistrz mówi, że coś emocjonalnie się dzieje. Dlaczego? Bardzo spokojnie, merytorycznie. Pani burmistrz przedstawia nawet te wypowiedzi czy odpowiedzi i one jasno sugerują nam wszystkim. Dlatego, dlaczego? Bo pytanie było, czy my chcemy odpowiedzi na swoje pytania. Tak naprawdę to nie było pytań, tylko stwierdzenie pewnych rzeczy. Czy my potrzebujemy odpowiedzi? My wiemy, jakie będą odpowiedzi. Właśnie takie, jakie były. Te odpowiedzi brzmią. Pomyślę, zastanowię się, ale tak naprawdę my się dowiemy przy ostatnim czytaniu, że nic z tego, bo pytanie, mój, mój postulat będzie bardzo poważnie potraktowany. Przecież kilka miesięcy temu pani burmistrz tutaj na tym miejscu obiecywała, że ono będzie. No tak został poważnie potraktowany. I kilka innych rzeczy. Pani burmistrz stwierdziła, że no niestety kładka to jest błąd, że ją wycofaliśmy, że te pieniądze wycofaliśmy, bo przecież projekt został zrobiony, bo przecież uzgodnienia i wszystko. Ale przecież na tym miejscu my prosiliśmy panią burmistrz kilka miesięcy temu, wstrzymajmy wszelkie prace z kładką. My prosiliśmy i to nawet przegłosowaliśmy jako prośbę Rady, fakt, że nie, nie uchwałę, bo takiej prawy nie mieliśmy, ale prośbę Rady, wstrzymajmy tę pracę do ustalenia, czy może jest możliwe przejście na płasko i zaoszczędzenie sporych pieniędzy. Prosiliśmy panią burmistrz. I taka jest współpraca między burmistrzem a Radą. I dlatego takie sytuacje wychodzą.
Dziękuję. Proszę Państwa, zamykam dyskusję wokół tego punktu.
Ale nie, ja poproszę jeszcze o głos.
Jeszcze coś, tak?
Tak, ja poproszę o głos.
Proszę bardzo. Proszę Pani Popieluch.
Szanowni, Szanowni Państwo, tak się przysłuchuję od pewnego czasu dyskusjom. Ja nie wiem, czy my wszyscy zdajemy sobie sprawę, że wybrali nas mieszkańcy Giżycka. Proszę Państwa, wcześniej, już trzeci rok się zbliża ku końcowi naszej kadencji. Wcześniej cały czas mieliśmy pretensje, że nic się nie robi. I to nie jest... My tu radni wypowiadaliśmy na radach. Proszę mi pozwolić powiedzieć. Ja jestem zaskoczona momentami naszej dyskusji. Raz chcemy, raz nie chcemy. Raz pani burmistrz już podejmuje taką decyzję, stawia nas pod ścianą. My się znów wycofujemy. Jest to jakaś taka huśtawka, w której ja, mając już jakieś doświadczenie bycia w samorządzie, czuję się fatalnie. Ale jednocześnie melduję Państwu, ja nie startuję do, na stanowisko burmistrza. Ja jestem zwykłą radną, tą przeciętną radną, którą wybrało społeczeństwo tylko po to, żeby się liczyć z mieszkańcami tego miasta, ich pieniędzmi.
I działać na ich dobro. Ja proszę o kulturę w rozwiązywaniu problemów. Proszę nie zaskakiwać nas, panie przewodniczący, bo pan był na szkoleniu. Jeśli pan był na szkoleniu, to wydaje mi się, ja się czuję w tym momencie bardzo źle. Pana obowiązkiem było nas przeszkolić, zebrać przewodniczących przynajmniej, żebyśmy mieli, mieli możliwość przedyskutowania na komisjach. Proszę nam pozwolić rozmawiać na temat, na komisjach i na temat kładki, i na temat innych spraw, które tutaj się toczą cały czas. Każdy z nas dostał budżet wcześniej i każdy z nas ten budżet mógł sobie przeanalizować. Są komentarze, są śmiechy, są ironie w czasie sesji. Bardzo to jest niesmaczne. My reprezentujemy społeczeństwo, proszę pamiętać. Ja się czuję fatalnie. Ja lubię kulturę i kulturalne zachowanie się. I o to wszystkich nas, od pana przewodniczącego począwszy, proszę, ponieważ cały czas jest ironia, cały czas jest złość, cały czas jest coś, czego ja nie rozumiem jako radna.
Dziękuję. Pan Forbotko, pan Włosko, jako ostatni.
Przepraszam bardzo za wypowiedź, ale taka
Tak? Pan Forbotko, pan Włosko, proszę.
Proszę Państwa, no sprawy są bardzo istotne, bo tak, o ile chodzi o internet, pan przewodniczący mówi, że jeżeli jest w mieście czy w określonym terenie internet, a w Giżycku jest, to pieniądze na ten cel z Unii Europejskiej nie będą. Pani burmistrz mówi, że złożyliśmy wniosek i pieniądze będą.
Nie, jak będzie rozpatrzony pozytywnie, to będą. Jak będzie rozpatrzony negatywnie, to znaczy nie będzie i tyle. No i nie
Jeszcze nie był rozpatrywany wniosek.
No ale to... No, no zaraz. W końcu będą pieniądze?
To jest, to jest konkurs.
One już są.
To jest konkurs.
Konkurs trwa.
No dobrze, a jak, a jak nie będzie tych
Mogą być.
No to nie zrobimy i już.
pieniędzy?
To nie będzie inwestycji.
Jak? Będzie.
Nie.
A widziałeś, że nie będzie?
Nie, nie, nie.
Pani burmistrz mówi, radni kazali.
Nie, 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 no bo,
Przy wszystkich wydatkach.
bo jest kwestia tego.
Dziękuję.
No przecież ja myślę, że dzisiaj są określone reguły dzielenia pieniędzy unijnych i tam chyba konkretnie ktoś potrafi przeczytać, że jeżeli jest zasięg internetu w danej okolicy, w przypadku miasta, a w Giżycku jest i, i przewodowy, i radiowy, i jeszcze nie wiem jaki, no to i, i można ustalić, że jeżeli jest taka sytuacja z internetem, to tych pieniędzy nie będzie.
Spadnie to z tego.
I teraz,
Ale to już przegłosowaliśmy.
no wiem, że przegłosowaliśmy, ale niemniej jednak chodzi, żeby sytuacje były jasne.
To już przegłosowaliśmy.
Dlaczego mamy głosować nad czymś, jeżeli to nie przejdzie? No.
Dziękuję. Pan Błoszko, ostatni.
Zgłaszam wniosek formalny o zamknięcie dyskusji w temacie pierwszym czytaniu.
Dziękuję. Kto jest za wnioskiem? Dziękuję. Proszę Państwa, ja mam propozycję, aby jeszcze jedno, jeden projekt uchwały
A policzyć? A policzyć?
A, a nie wiadomo, ile jest za zamknięciem
numer pięć.
A ile było za zamknięciem?
dyskusji.
Zdecydowanie większość.
Nie, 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 jeszcze raz.
Kto był przeciw?
Kto jest przeciw?
Nie.
Kto się wstrzymał? Nie widzę.
Nie, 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 jeszcze raz.
No, no nie, no tak nie można, bo może ja na przykład chciałam jeszcze coś powiedzieć.
Jeszcze raz. Poczekaj. Nie zdążyłem. A przeciw?
Proszę Państwa, mam propozycję, aby projekt uchwały numer pięć jeszcze przegłosować, bo zainteresowane osoby czekają, a potem zrobimy przerwę.
Ale nie przegłosowaliśmy wniosku pana, y, pana Błoszki, bo przecież nie wiadomo tak naprawdę, czy kończymy dyskusję.
Będziemy sobie tak.
A ja chciałam jeszcze coś powiedzieć.
Jest
No i co?
Ale była większość zdecydowana.
Słucham?
Była większość zdecydowana.
Jaka większość? Ile?
Proszę powtórzyć głosowanie, bo Pani ma wątpliwość. Kto jest za tym, żeby zamknąć dyskusję wokół budżetu? Dziękuję. Kto jest przeciw? Raz, dwa. Kto się wstrzymał? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Więc wniosek przeszedł. Więc moja propozycja jest taka, proszę Państwa, abyśmy teraz